Dzisiaj jest wiekopomna chwila. Poczekaj, bo normalnie muszę pooddychać sobie. Wolę robić górę. Najgorzej gadać i robić nogi. Moja wymówka jest taka, że jeżdżę rowerem codziennie i to mi wystarczy. Ja już powoli kończę rozgrzeweczkę, zabieram się za nogi. Mam nadzieję, że ten trening będzie dosyć prosty i przyjemny, bo nóg nie robię zbyt często, ale dzisiaj wyjątkowy dzień. No i pokażę Wam sposób, jak można je dosyć ciężko przetrenować. Także nie marnujmy już czasu, bierzemy się za trenowanie. Pierwszym ćwiczeniem, które dzisiaj wykonamy w treningu nóg, będzie side plank, jednonóż z jedną nogą na podwyższeniu. Tutaj będzie potrzebna mata do wykonania tego ćwiczenia. Kładziemy sobie ją gdzieś blisko ławeczki. Najlepiej, żeby ta ławeczka była też dosyć niska, żeby wykonanie tego ćwiczenia nie było zbyt trudne. Zakładamy sobie jedną nogę na ławkę wyprostowaną, druga jest zgięta w kolanie. Unosimy sobie rękę do góry. Staramy się zrobić tak, żeby bark był równo z linii z łokciem. Dajemy sobie matę na drugą stronę. To ćwiczenie nie tylko wzmocni Wasz korpus, wzmocni także pośladek, wzmocni także przywodziciel. Zależy, na której stronie wykonujecie to ćwiczenie. Przy wykonywaniu tego ćwiczenia od razu poczujecie napięcie w przywodzicielu. Pamiętajcie też, żeby mocno spinać poślad oraz wypychać bioderko do przodu, tak żeby biodro nie było zgięte, a pośladek nie był luźno. Dużo łatwiejsza strona będzie oczywiście ta, którą też nogę macie silniejszą. U mnie to jest zdecydowanie prawa noga. To ćwiczenie wykonajcie sobie po 3 serie na obydwie nogi, czyli na prawą 3 seryjki, na lewą 3 seryjki. Możecie podzielić sobie porówno po 40 sekund, po minucie. Możecie zrobić to sobie też pierwszą serię na przykład minutę, drugą serię 50 sekund, trzecią serię 40 sekund. W zależności jak jesteście wytrenowani, w zależności ile macie siły. Nie jest to wcale takie łatwe, jak się wydaje. To jest utrudniona wersja zwykłego side planka, który Wam zaraz pokażę. Zwykły side plank w wersji na prostych nogach wygląda w ten sposób. A jeżeli macie problem z wykonaniem takiej wersji, jest jeszcze wersja łatwiejsza. Uginacie sobie kolana kąt 90 stopni i robicie w ten sposób. Jeżeli nie będziecie tutaj spinać pośladka, wasze siły szybko opadną, no i może być to też niezbyt efektywne. Ja raczej jestem zwolennikiem robienia krótkich przerw przy łatwych ćwiczeniach, czyli odpoczywam sobie około minutki, ale gdy już robię cięższe ćwiczenia przy nogach, tak jak na przykład przysiady czy martwe ciągi, staram się odpoczywać troszeczkę dłużej, 2 minuty, 3 minuty, tak żeby po prostu powtórzyć kolejną serię z również podobną intensywnością, taką jak wykonywałem pierwszą czy drugą. Przywodziciele są już bardzo fajnie rozgrzane, przyda się to przy kolejnych ćwiczeniach.
Tak jeszcze jedną rzecz dodając, bardzo polecam wykonywać właśnie to ćwiczenie, bo u wielu osób trenujących właśnie w siłowni często mięśnie przywodziciele są bardzo zaniedbane, a takim ćwiczeniem możecie sobie je mega wzmocnić. Kolejnym ćwiczeniem, jakie wykonamy na mięśnie nóg i w sumie pierwszym takim mocniejszym, będzie krzesełko przy ścianie. Do krzesełka przy ścianie założę sobie ciężar, bo wytrzymać na przykład minutę czasu bez żadnego ciężaru jest dla mnie bardzo, bardzo prosto, ale jak na przykład dołożę sobie na nogi z 15, 20 czy 25 kg, ćwiczenie te staje się już dużo trudniejsze, a żeby ćwiczenia były efektywne, muszą być wykonane oczywiście z odpowiednim ciężarem, z odpowiednią intensywnością. Damy od razu największy ciężar. Polecam takie worki, są bardzo wygodne. Dużo lepiej trzyma się worek na kolanach niż na przykład talerz albo hantelkę. Tutaj ważne jest, żeby wasze nogi były ugięte w kolanach 90 stopni. Ciężar jest już na nogach. Trzymacie sobie rączki tutaj, głowa do ściany. Zaczynają palić czwórki. Niestety tutaj nie mam większego worka niż 20 kg, ale na dzisiejszy trening w zupełności 20 kg wystarczy. Wolę zachować sobie troszeczkę więcej siły na trochę cięższe ćwiczenia. No, mógłbym śmiało założyć sobie tutaj większy ciężar, ale większy ciężar założymy sobie przy kolejnych dniach treningowych na nogi, o ile w ogóle takie będą, bo nogi robię rzadko. Dzisiaj jest wiekopomna chwila, bo jest trening nóg i nie jest to mój ulubiony trening. Wolę zdecydowanie robić górę, ale pamiętajcie, że nogi również trzeba robić. Póki co 8, możliwe, że 8 treningów już na tym kanale jest i to jest dopiero pierwszy trening nóg. Do tej pory była tylko góra. Ale mi się, kurde, czwórki spompowały, ty, od tego. No tak to jest, jak się, kurde, robi nogi raz w tygodniu albo raz na 2 miesiące. A teraz czas na przysiad. Dobra, sztangę już mamy przygotowaną. Czas brać się za przysiady. Rozgrzewkowo 10 przysiadów na pustej sztandze. Z racji tego, że dzisiaj nie będę dźwigał tutaj jakichś dużych ciężarów, także przy trzeciej serii może być to już seria główna. Zakładamy sobie jakieś 80 kg i lecimy kolejną seryjkę. Tutaj robiąc przysiady, pamiętajcie, żeby schodzić sobie przynajmniej do kąta 90 stopni, żeby ten przysiad był w miarę głęboki. Poczekaj, bo normalnie muszę poddychać sobie. Jeżeli brakuje Wam mobilności przy przysiadach i na przykład nie jesteście w stanie schodzić zbyt głęboko, bądź Wam się unoszą pięty do góry podczas wykonywania przysiadu i idziecie na palce, polecam Wam się porozciągać, a jeżeli nie wiecie, jak się porozciągać, to polecam zobaczyć mój wcześniejszy materiał na kanale, który jest Stricte filmem instruktażowym o rozciąganiu. Dołożymy sobie po jakieś 1,25 na stronę. Pamiętajcie, 2,5 kg to też ciężar, szczególnie jak robicie już maksymalne serie. Plus zaciski oczywiście, które ważą z 300 gram na stronę. Ostatnie nagrywki z nogami. Już więcej nagrywek nóg nie będzie. Wolę robić górę. 2 razy 2,5. Lecimy dalej. Nie polecam robić oczywiście przysiadów w laczkach ani w butach, chyba że macie specjalne buty do dźwigania z twardą podeszwą. Znaczy nie muszą to być też buty jakieś tam ciężarowe. 85 kg zrobione. Jest taka zasada, wysuwacie sobie z raków, wychodzicie. To jest taka zasada 4 kroki. 2 do tyłu i 2 na boki. I od razu wykonujecie przysiad. Czas na martwy ciąg, na prostych nogach. Tutaj też polecam użyć sobie raków, które będą w miarę nisko. Ważne, żeby te raki były poniżej linii kolan. Bierzecie sobie sztangę, łapiecie szerzej niż macie bioderka, łopatki do siebie. Wyjmujecie sobie sztangę, wdech, schodzicie sztangą poniżej linii kolan i do góry. Tak w ogóle to martwy ciąg będę robił na dokładnie takim samym ciężarze, jak robiłem przysiady. Pierwsza seria na 10 powtórzeń wykonana. Pijcie wodę, tym bardziej przy treningu nóg w takie gorące dni, żebyście się nie odwodnili i żebyście mieli więcej siły i większą pompę, chociaż przy treningu nóg pompa nie jest wcale tak istotna. Dokładamy sobie jeszcze po 1,25, tak żebyśmy mieli 85 kg. Inni by mnie mogli wyśmiać, że takie małe ciężary, ale przynajmniej na klatę jestem silny. Na nogach nie muszę być. Moja wymówka jest taka, że jeżdżę rowerem codziennie i to mi wystarczy. Czas na troszeczkę lżejsze rzeczy. Chodźcie ze mną, pokażę Wam kolejne ćwiczenia. Idziemy długim korytarzem na strefę wyciągów i maszyn. Tam jest bardzo fajna maszynka na uginanie nóg, na leżąco. Tutaj zawsze musicie sobie ustawić pod swoją długość kończyn. I tu jest taki motyw, że dajemy sobie na razie ciężar rozgrzewkowy. Ogólnie ta maszynka na dwie nogi jest dla mnie zbyt lekka, dlatego wykonuję ją jednonóż.
Pierwsza seria nie była tylko serią rozgrzewkową, była już serią główną. Dajemy sobie 26 kg. Zwiększyliśmy sobie do ostatniej serii ciężar do 31. Przy tej maszynce ważne jest to, żebyście te tempo, jeżeli idziecie już w dół, kontrolowali sobie po prostu. Wtedy ćwiczenie okaże się też trudniejsze, ale tym samym bardziej efektywne. Teraz czas na brzuch. Zrobimy sobie wpierw brzuszki na ławce ujemnej. Dajemy sobie ławeczkę na maksymalny skos 20 stopni. Czas dołożyć sobie troszeczkę ciężaru, a jeżeli lubicie oglądać treningi w siłowni i taki trening nóg przypadł Wam do gustu, to możecie dać lajka, suba i dzwoneczek oraz zostawić komentarz. Czas na ostatnią serię. Dajemy sobie jeszcze coś większego, może jakieś 10 kg. Jeszcze jedno ćwiczenie allachy, które wykonamy sobie na wyciągu. Teraz jak najlepiej wykonać allachy? Ja mam swój sposób. Robię to na warkoczach. Zapinacie sobie karabinczyk. Dajemy sobie w miarę jakiś ciężar fajny na rozgrzeweczkę. Łapiemy sobie sznury w ten sposób. Dajemy je za szyję. Schodzimy sobie w dół i wysuwamy lekko kolanka do przodu. Wdech. Ciężar zwiększamy. Damy sobie całą szafę. Druga seria zakończona. W miarę ciężki ten trening. Jestem już cały mokry. Tym samym z Wami się żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę Wam powodzenia na Waszej sportowej drodze życia.